Posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej pana Jana Ardanowskiego. Posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej pana Janusza Dzięcioła. Posłankę na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej panią Domicelę Kopaczewską. Posła na Komisji Ustalenia Przedmiotu ich działania. Następny punkt w sprawie ustalenia składów osobowych i stałych. Dziękuję bardzo panu sędziemu. Zgodnie z artykułem dwudziestym dziewiątym a ustawy
Obejmując urząd prezydenta miasta Włocławek,
uroczyście ślubuję,
uroczyście ślubuję,
że dochowam wierności prawu,
że dochowam wierności prawu,
a powierzony mi urząd sprawować będę
a powierzony mi urząd sprawować będę
tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta.
tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta.
Pragniemy przekazać Panu serdeczne gratulacje do życzenia sukcesu w pełnieniu tej zaszczytnej odpowiedzialnej funkcji. Objęte przez Pana stanowisko przede wszystkim
Drodzy Państwo, jestem niezwykle wzruszony, że mogę dzisiaj tutaj przed Państwem stanąć w tej sali sesyjnej Włocławka, Urzędu Miasta i w takiej chwili po wygranych przeze mnie wyborach, ale odczuwam wielki ciężar zaufania społecznego, no, który stał się moim udziałem. Jest to dla mnie chwila niezwykła, wieńcząca długomiesięczną, wielomiesięczną kampanię, która rozpoczyna dla mnie nowy rozdział w mojej karierze zawodowej, ale jestem przekonany, że rozpoczyna także dobry rozdział w najnowszej historii Włocławka. Zrobię wszystko, żeby przywrócić miastu miano lidera gospodarczego regionu i znacząco obniżyć wysokie bezrobocie. Jest to bezwzględny priorytet mojej kadencji.
Włocławek musi stać się miastem otwartym i przyjaznym dla przedsiębiorców, jeśli mamy zawsze na, yy, jeśli przede wszystkim myślimy o dobru miasta. Także pragnę podziękować przy tej okazji panu Tomaszowi, posłowi Tomaszowi Lenzowi, który zawsze mnie mocno wspierał i na którego pomoc zawsze mogłem liczyć.
Jak się uśmiechniesz, to pomyślę.